Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty.
Sponsorem programu jest P G E, Polska Grupa Energetyczna, mecenas polskiego sportu.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.
Witamy i ruszamy na pierwszą w tym roku przejażdżkę po rzeszowskim torze, oczywiście bez hamulców. Sprawdzimy również, co ciekawego działo się w żużlowym świecie. Porozmawiamy o kontrowersyjnym zakazie spacerów. I wybierzemy się do Gorzowa na ciężki mecz z tamtejszą Stalą. Po siedmiu miesiącach rzeszowski tor w końcu ponownie nadaje się do ścigania. W piątek został zweryfikowany przez przedstawiciela P Z M O T u, który dokładnie sprawdzał przede wszystkim elementy mające wpływ na bezpieczeństwo zawodników.
Gdy przyjeżdża weryfikator, praktycznie musimy przygotować tor tak jakby do zawodów. Wszystko musi być gotowe, tak jakby w tym dniu mają się rozgrywać zawody. Weryfikator sprawdza wszystkie urządzenia, czy działają zegary dwóch minut, czy światła wszystkie stopu, wykluczeń, taśma startowa, no, czy tor jest dobrze przygotowany, wszystko od A do Z, tak jakby to normalnie były zawody żużlowe. Weryfikator sprawdzał, czy zachowana jest ta odległość dwóch metrów, ten strefa bezpieczeństwa za bandą. No a generalnie, czy banda dmuchana jest dobrze zamontowana, czy, czy no wszystkie kwestie bezpieczeństwa też oczywiście były sprawdzane. No w porządku wszystko nie było, ale uwagi, które były, są takie, że bardzo drobne i, i, i mamy czas do dwudziestego ósmego kwietnia, do soboty, żeby je wyeliminować. Myślę, że nie będzie problemu, żeby to wyeliminować. Dostaję, powinniśmy otrzymać licencję i z zastrzeżeniem, że do dwudziestego ósmego kwietnia wszystko ma być zrobione. Siatka zabezpieczająca strefę tą dwóch metrów, strefę bezpieczeństwa przy parku maszyn nie była osłonięta z jednej strony takimi jakby zabezpieczeniami, żeby I, i już to jest na przykład zrobione już dzisiaj, także, także takie drobne niektóre były rzeczy, które na, na bieżąco, nawet podczas weryfikacji już były robione. Na życzenie właśnie weryfikatora, który kilkakrotnie tu wcześniej przyjeżdżał do Rzeszowa, widział, jak ta nawierzchnia toru wyglądała po, po, po tej budowie trybuny i co tam było w, w tym torze i wiedział też, że dosypywaliśmy nową nawierzchnię. No i zażyczył sobie, żebyśmy przygotowali jednego zawodnika na, na dzień weryfikacji, żeby przejechał po torze i żeby sprawdzić, jak ten tor się zachowuje, czy będzie się rozsypywał, czy nie. Ale po, po tym przejeździe wszystko było ok, także czekamy na rozpoczęcie pierwszych treningów.
No fajnie, jest fajnie, bo jest na pewno nawierzchnia zmieniona, co jest na pewno lepsze, ponieważ tor jest wszędzie tak samo przyczepny, można wszędzie jeździć. Zobaczymy, jak, jak się tor będzie zachowywał na treningu, wiadomo, ja przejechałem tylko kilka kółek, samemu jeździłem, nikt więcej oprócz mnie nie jeździł. Nie wiadomo, czy to się będzie wszystko trzymało kupy, czy po prostu będą się robiły kolejne i dziury wychodziły. Na prostych teraz jest inaczej, bo się zdaje, że te proste są dłuższe, te łuki węższe, no ale jak się jeździ, to nie czuć tej różnicy zbytnio.
Nicki Pedersen będzie w najbliższych zawodach startować w podwójnym obuwiu z powodu kontuzji dużego palca stopy. Media nazwały zawodnika kotem w butach na motocyklu. Bomber Harris wydał mnóstwo pieniędzy w tym roku na nowe silniki. Prawdopodobnie jest to suma dwudziestu tysięcy funtów. Jak na razie bez efektów. Sędziowie rozpoczęli krucjatę przeciwko podrabianym deflektorom. Z nieoficjalnych informacji wynika, że niehomologowany sprzęt został wytworzony w jednym z warsztatów w Grudziądzu. Po trzech niepełnych kolejkach Speedway Ekstraligi w statystykach prowadzi Niels Christian Iversen ze Stali Gorzów ze średnią dwa przecinek siedem na bieg. Taki widok w tym sezonie zobaczą tylko ci kibice, którzy na stadion przyjdą przynajmniej godzinę przed rozpoczęciem meczu. Zgodnie z nowymi przepisami zawodnicy nie mogą wchodzić na tor, jeśli do początku spotkania zostało mniej niż sześćdziesiąt minut. Do niedawna ten czas wynosił nawet dziewięćdziesiąt minut, ale po protestach klubów został nieco skrócony. Mimo to nadal nowy przepis budzi bardzo duże kontrowersje.
No to jest głupi przepis wymyślony, bo ponieważ chodzimy, kopiemy, to sprawdzamy nawierzchnię, jaka jest. Będziemy to musieli zrobić na prezentacji teraz. Jeżeli ktoś jedzie w pierwszym biegu, tak jak my młodzieżowy mamy pierwszy czy drugi zaraz, no to też musi zejść z prezentacji i wtedy dopiero będziemy zębatki zakładać, ustawienia motocykla, no troszkę to jest takie głupi przepis.
Dla mnie Jako dla byłego zawodnika przepis jest zupełnie niezrozumiały i absurdalny, no bo kto ma oglądać ten tor, jak nie zawodnicy, którzy się mają ścigać? No nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, że, że, że nie wiem, że zawodnik motocrossu nie może wyjść i obejrzeć toru, po którym się będzie ścigał, albo zawodnik Formuły jeden nie może się, nie wiem, przejechać skuterkiem po, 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 po torze, na którym ma się za chwilę ścigać. Nie wiem, czemu miało to służyć. Mam nadzieję, że szybko zostanie zmienione.
To, co dla laika może wyglądać jak zwykły spacer po żużlowym owalu, dla sportowców, zwłaszcza tych startujących w pierwszych biegach, ma bardzo duże znaczenie.
No każdy chodzi i sprawdza przyczepność toru. Obchodzi każdy to kółko, czy te dwa kółka, kopie na starcie, widzi, gdzie jest korzystniejsza ścieżka, gdzie jest lepiej, gdzie jest gorzej. No na pewno teraz bez tego będzie trochę inna jazda na pewno.
A przypomnijmy, że jeszcze kilka lat temu zawodnicy przed meczem mogli przeprowadzać próbne przejazdy.
Rzeczywiście kiedyś była próba toru, była próba toru wykonywana przez jednego zawodnika, później była próba toru, w której możliwość miał jazdy każdy z zawodników drużyny. Nie wiem, ja, ja myślę, że tutaj próba toru, no to, to może no, jakoś zawodnicy chyba już się przyzwyczaili do tego, że, że tej próby nie ma i nie jest to jakiś wielki problem. Natomiast no, obejrzenie toru, kopnięcie, yy, sprawdzenie, gdzie na co trzeba uważać, jakie są, jaka jest przyczepność toru na starcie, no przecież trzeba dobrać przełożenia, ten tor się zmienia i, i jak oni go sobie obejrzą na półtorej godziny przed zawodami, no to, to, to w godzinie rozpoczęcia zawodów może być zupełnie inaczej, więc dla mnie jest naturalne, że zawodnicy wychodzą i, i sprawdzają ten tor.
Skąd więc wziął się pomysł na taki przepis? Prezes spółki Enea Speedway Ekstraliga Ryszard Kowalski w rozmowie z portalem Sportowe Fakty odpowiada. Motywacja jest chociażby taka, aby nie zdarzały się sytuacje, jakie miały miejsce w zeszłym roku z udziałem chociażby gorzowskiej drużyny. Połowa stadionu w Zielonej Górze krzyczała niecenzuralne teksty w stosunku do zawodników, którzy chodzili po torze. A zawodnicy odpowiadali ukłonami, które w tym momencie nie były stosowne do sytuacji. Następowało eskalowanie wzajemnych emocji, które nie powinno mieć miejsca w takich sytuacjach. Pytanie, czy zakaz wstępu zawodników za bandę jest dobrym rozwiązaniem tego problemu. O tym, jak nieprzewidywalny bywa nasiąknięty wodą tor, przekonali się żużlowcy startujący w pojedynku Polska kontra reszta świata w Gorzowie, a przecież nad przygotowaniem owalu pracowali najlepsi specjaliści.
Wcześniej padał deszcz i no, ja jestem przekonany, że, że, że organizatorzy robili wszystko, żeby, żeby zapewnić kibicom jak najlepsze widowisko i ten tor przygotować w odpowiedni sposób. Natomiast no, pogoda lubi płatać figle, taki to jest sport niestety. No, trzeba się z tym borykać często i, i już.
Oby nie okazało się, że chronieni przed wyzwiskami zawodnicy narażani są na znacznie większe niebezpieczeństwo.
Innego wyniku chyba nikt się nie spodziewał. Faworytami meczu w Gorzowie od początku byli gospodarze, których niezwykle trudno pokonać na stadionie imienia Edwarda Jancarza. W niedzielę Stal Kejlum Gorzów wystąpiła w następującym składzie: Tomasz Golob, Michael Jepsen Jensen, Matej Zagar, Niels Christian Iversen, Krzysztof Kasprzak oraz juniorzy Adrian Cyfer i Bartosz Zmarzlik. W drużynie P G Marmy Rzeszów, podobnie jak dwa tygodnie wcześniej, do walki stanęli Grzegorz Walasek, Maciej Kuciapa, Rafał Okoniewski, Lee Richardson, Jason Crump oraz młodzieżowcy Łukasz Sówka i Damian Michalski. Już pierwsze biegi spotkania zapowiadały ciężkie starcie dla rzeszowian. W biegu juniorskim Łukaszowi Sówce udało się wywalczyć drugą pozycję, ale Damian Michalski nie utrzymał się za jego plecami i pierwszy pojedynek zakończył się wynikiem cztery do dwóch. W kolejnych wyścigach naszym żużlowcom udawało się dowieźć do mety co najwyżej remis i już po pięciu biegach na tablicy wyników widniało dwadzieścia jeden do dziewięciu. Na niewiele zdała się zastosowana w ósmym biegu rezerwa taktyczna, kiedy to Jason Crump zastąpił Macieja Kuciapę. Tuż po starcie Australijczyk spadł na ostatnią pozycję. Niewiele później Bartosz Zmarzlik odebrał Walaskowi drugą lokatę, ale ten na ostatnim okrążeniu wyprzedził młodzieżowca gospodarzy, dowożąc do mety dwa punkty. Na pierwsze zwycięstwo rzeszowian trzeba było czekać aż do dwunastego biegu, ale wtedy przewaga gospodarzy wynosiła już dwadzieścia punktów. Po defekcie Adriana Cyfera na starcie osamotniony Matej Zagar wprawdzie uporał się z Łukaszem Sówką, ale nie udało mu się dogonić Grzegorza Walaska, który pewnie dowiózł do mety trzy oczka. Drugie i ostatnie w tym meczu zwycięstwo Żurawie odnotowały w pierwszym biegu nominowanym, kiedy to linię mety jako pierwszy minął Rafał Okoniewski, a na trzeciej pozycji przed Tomaszem Golobem dojechał Łukasz Sówka. Rzeszowski młodzieżowiec uzbierał w całym spotkaniu cztery punkty w pięciu startach. Drugi z juniorów, Damian Michalski, po tym jak w dziesiątym biegu uderzył tylnym kołem o bandę, zrezygnował z dalszej jazdy i zakończył mecz bez punktów. Najlepiej spisali się ponownie Grzegorz Walasek i Jason Crump, którzy zdobyli po jedenaście oczek. Znacznie lepiej niż w Gdańsku zaprezentował się Rafał Okoniewski, który pięciokrotnie stając na linii startu do mety dowiózł osiem punktów. Nadal poniżej oczekiwań punktują Lee Richardson, który regularnie dojeżdżał do mety na trzeciej pozycji i uzbierał zaledwie trzy punkty w całym spotkaniu, oraz kapitan rzeszowskiej drużyny Maciej Kuciapa, który nie zdobył żadnego punktu.
Wśród gospodarzy najskuteczniejszy okazał się Krzysztof Kasprzak. Gromadząc na swoim koncie czternaście oczek, poprowadził drużynę gorzowian do wygranej pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty.
Sponsorem programu jest P G E, Polska Grupa Energetyczna, mecenas polskiego sportu.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.